Mam Pismo Święte, Nowy Testament akurat otworzony, ale chciałem powiedzieć, że mam taki bardzo wygodny stojaczek, może ja go krótko opiszę. Nóżka jest z kija od szczotki, podstawa jest kawał metalowego, kawał metalowej płyty, no kawał, nie taki kawał, tylko ciężki, załóżmy piętnaście na piętnaście centymetrów. Akurat może zbieg okoliczności, może nie z dziurą w środku. No i to jest, i to jest jeszcze pod spodem jest taka gruba deska kanadyjska, two by six to się chyba nazywa. No i na górze pochylona deseczka jest, to wszystko zrobiłem sobie i, i bardzo polecam, żeby mieć Pismo Święte, bo my, no po prostu to jest, tak, coś takiego, tak jak, jak yy, mównica, tylko że nie ma, tylko jest kij od szczotki, nie?
Czyli prawie taką ambonę pan sobie zrobił. To niech pan zobaczy.
Na razie jeszcze nie, nie pomalowałem. Także polecam takie rozwiązania.
Tak, tak to jest.
Można to przestawiać w dowolnym yy, kąciku.